Witam Was w kolejnym odcinku Zasiadka na Spontanie. Dzisiaj otwieramy Mystery Box od Gigerbaits. Rozkładamy sprzęt, otwieramy boksa i łowimy. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zasiadka na Spontanie. Dzisiaj mamy boksa przygotowanego od Gigerbaitsa. Wszystko jest szczelnie zamknięte w tym wiaderku. Zasady są e, tak naprawdę takie same jak w poprzednich odcinkach, czyli nie wiemy, co jest w pudełku. E, łowimy tylko i wyłącznie na przynęty, które znajdują się w tym boksie. Oczywiście otwieramy oficjalnie, oficjalnie boksa. Szybciutko pokazuję Wam, co jest w środku i zaczynamy łowienie. Więc tak, oficjalnie dziab. Dobra. Mamy, coś mamy. Zobaczcie sobie też na tej kamerze. No i dobra, co my tu mamy? Kukurazja, osiemnastka. Jest, oczywiście spodziewałem się tej kulki. A i standardowo przypomnę, że wcześniej na tej kulki nie łowiłem, więc znowu e, ciekawe doświadczenie. E, pelecik, też kukurazja. Popki, kukurazja pływające, malutkie, fajne. Kolor różowy. Nie wiem, zobaczcie sobie tu. Tak. Więc dziab, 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 dziab. Mamy. Kulki tonące mini. Też fajnie. Też myślę, że to się, to się nam akurat dzisiaj e, przyda. Mam nadzieję, że zła pasa zostanie dzisiaj przerwana. O, naklejeczki mamy Tletura. Proszę bardzo, jest tych kilka naklejek. Dobra, lecimy dalej. O, to na sto procent nam się przyda. Kukurydza. Kukurydza w, w dipie. Tak, akurat frutella.
Tu jest zapewne mamy stick mix do P V-ki. Tak. I liquid, żebyśmy mieli z czym rozrobić. E, z czym rozrobić e, stick mix. O właśnie, łapie, łapiemy kleszczyka małego. Hop, tu sobie zobaczcie. I oczywiście wiaderko. Pamiętajcie, że e, po dzisiejszym dniu produkty, które nie zostaną wykorzystane, lecą na konkurs na Facebooku. E, nic nie będę więcej mówił na temat łowienia. E, graty mamy już rozłożone, robimy zestawy, łowimy i widzimy się niedługo. Już. Słuchajcie, zestaw dosłownie trzydzieści sekund. I jest. Pierwszy jesiotr na łowisku jeżów. Mam nadzieję, że nie ostatni. O. Dobra. I wypuszczamy.
A, słuchajcie, kolejna ryba. Rzut i jest. Uff, tym razem mały kajtek, dużo mniejszy od tamtego, ale fajna, fajna zabawa, więc super. O, bierzemy i wypuszczamy. I mamy chwilę, e, chwilę przerwy w braniach. Postanowiłem sobie zmienić przypon. Zastosuję przypon na plecionce w otulinie. Oczywiście założyłem sobie śrucinkę mniej więcej dwa, e, dwa, no może trzy centymetry od, od oczka haczyka. E, więc tak, no brania były. Fajnie, że udało się złowić w końcu, w końcu, w końcu te ryby. Ale to tak naprawdę nie jest najważniejsze. Ważne jest to, że spędzamy czas nad wodą, nie siedzimy w domu. A oczywiście te ryby to są przy okazji i mamy oczywiście przyjemność przetestować kulki Gigera, a to jest najlepsze, że wcześniej na te kulki w ogóle nie łowiłem, nie miałem w ręku. No i jak widać, kulka łowi na jeżowie. No szkoda, że tutaj łowimy tylko jesiotry, ale zawsze, zawsze coś. Zakładam kuleczkę sobie na, Na włos. Zrobimy klasycznego, klasycznego bałwanka. Tutaj mamy przyponik. Czym nęcimy? Nęcimy oczywiście P V K do zestawu, ale tutaj jeżeli jak łowiliśmy tutaj z blisko brzegu, to ręką podsypaliśmy peletem, troszeczkę kulek zrobiliśmy ze stick mixu i jak widać przyniosło to pożądany, pożądany efekt. Dobra, zakładamy popka, popka na włos. Dobra, mamy jakiś stoper. Pogoda. Pogoda strasznie grzeje. I co jest najlepsze, łowimy na głębszej wodzie, nie na płytszej. Widzieliśmy karpie w, w trawach, że gdzieś tam sobie grasują, ale nie chcą z nami współpracować niestety. Dobra, i ściągamy sobie kuleczki. I tak. I to mamy, e, przyponik mamy gotowy. Tak to mniej więcej wygląda. Więc idę e, zmienić zestaw, przerzucić e, i zobaczymy, co tak naprawdę będzie się, e, będzie się działo. Więc słuchajcie, mamy branie. O. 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 Jest. Kolejny, kolejny piękny jesiotr. Tym razem popek. Multidirik, e, przypon. Wypuszczamy.
Wait. Wow. Super. Słuchajcie, udało się zrobić dubleta. Ach. Karol, karp, u mnie jesiotr. I jest. O, dobra, wypuszczamy te ryby. Słuchajcie, ryba stoi pod brzegiem. Mamy stick mix, zrobiliśmy fajną, fajną kuleczkę. Podnęcimy sobie sypką, sypką zanętą. Muszę chwilę odpocząć, bo kolejny męczący hol. Udało się złowić kolejnego pięknego jesiotra. Mamy jednego dubleta, karp, jesiotr. Kilka sztuk ładnych wylądowało na macie, czyli gigery się sprawdziły. Powiedzenie na gigery łowi się same gigery akurat w tym przypadku się sprawdza. Mam nadzieję, że nie tylko na naszym stanowisku, ale też na innych i na innych zbiornikach. Kolejna zasiadka na spontanie dobiegła końca. Złowiliśmy kilka naprawdę ładnych, ładnych ryb, a co najważniejsze walecznych. Zła passa została przerwana w końcu. Dzisiejszy odcinek z gigerem można uznać za udany. Kulki sprawdziły się akurat na tym zbiorniku. Fajnie, że coś, coś złowiliśmy. E, łowiliśmy tak naprawdę trzy godziny. Bite trzy godziny mamy z, e, mieliśmy zestawy w wodzie.
Więc tak naprawdę nie jest długo. W sumie pięć jesiotrów, jeden karp, cztery kije, choć ja tak naprawdę przez półtorej godziny łowiłem na jedną wędkę. I popki, i tonące. Dużo nęciliśmy tak naprawdę. Staraliśmy się jeden kij mieć z dalszej odległości, a drugi tak naprawdę gdzieś, gdzieś pod nogami w, w głębszym miejscu. I na ten zestaw, i na ten mieliśmy brania, więc po prostu ryba dzisiaj współpracowała. Co jeszcze? Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Przepełniony jest tak naprawdę holami, wypuszczaniem ryb. Oczywiście pamiętajcie, żeby wypuszczać te ryby i oczywiście chronić je przed upadkiem na ziemię. Są maty, są kołyski, e, więc zalecam wszystkim zakupić taki produkt, aby, aby dbać o te ryby, żebyśmy mogli przyjechać na zbiorniki i cieszyć się kolejny raz tą rybą tak naprawdę złowioną. Czy coś jeszcze o samym, o samej taktyce łowienia? Troszkę, troszkę P V-ek zrobiliśmy, później tak naprawdę jak już nęciliśmy w danym miejscu, to już rzucaliśmy bez P V-ki. I co? I w sumie to tyle. Widzimy się tak naprawdę za dwa tygodnie z kolejną firmą, jeszcze nie wiem jaką. Na pewno znajdziecie informacje na naszym profilu na Facebooku. A no i pamiętajcie, te produkty, które wy wykorzystywaliśmy dzisiaj na zasiadce, będą oczywiście do rozlosowania na Facebooku, więc zapraszam Was do śledzenia e, nas na Facebooku i Instagramie. E, ale także pamiętajcie o łapce w górę pod filmikiem, oczywiście o subskrypcji. Czym więcej łapek i subskrypcji, oczywiście będziemy z większym zapałem działać specjalnie dla Was. Więc tyle. Pakujemy wszystko do taczki i wracamy do domu. Trzymajcie się, heja!